Słuchajcie, ja chcę też pomagać. Na pewno się przydam, mogę cokolwiek robić. Mam całkiem dobrą kondycję.
No mów, mów, dobrze ci idzie.
ومن بيلاروسيا على بولونيا طعمكم بالسويد.
Cześć kochanie, co tam?
Baśka, patrz! Pierwszy raz na żywo łosia widzę.
Co? Przecież mieszkasz tu już pół roku.
$300 now.
Wychodzimy, dawaj, dawaj.
تعالي تعالي.
No przecież sami macie dzieci. Który prawdziwy ojciec wziąłby dzieciaka na taką drogę?
Jak nóżką macha.
Cześć, Laura. Wiesz, że dobrze ci będzie z nami, co? Wiesz o tym.
Help, help! Help! Go, go, go! No, no, no.
Wieziemy turystów, to przygotujcie paczkarnię.
Jeżeli chcesz iść na interwencję, to musisz zaakceptować zasady. Dajemy żywność, wodę, leki. Nikogo nie podwozimy i nikogo nie przeprowadzamy.
Czy widziałeś jakieś zwierzęta w lesie?
Żyrafy.
Pożyczyłabyś mi swojego suwa? Mam zepsuty samochód.
A jak cię złapią i powiążą, to ze mną.
Ja nie mogę przez to jeść, ja nie mogę spać, nie mogę myśleć.
Proszę pana, jestem lekarzem i jeżeli nie przyjedziecie, ona umrze.
Mój mąż pracuje w straży i on nikogo za druty nie wywozi. Oni są bronią Łukaszenki, zaraz jak ich puścimy, to zaraz ich tutaj tysiące będzie.
Słuchaj, ty mi nie możesz obiecywać takich rzeczy.
To jest tylko kilka kilometrów.
Ręka, druga ręka.
Proszę się rozebrać. Do naga.
Ty myślisz, że co my tam robimy, co? Szydełkujemy?
Ja już nigdy nikogo nie zostawię samego w lesie.
Pokaż ręce! Stop, stop, stop! Proszę się odsunąć!
European Union, we made it!
Do widzenia, dziewczynko.